I jeszcze może raz, kolejna grupa, trzy słupki przerobione razem, czyli pierwszy słupek przerobiony do połowy, drugi słupek przerobiony do połowy, trzeci słupek przerobiony do połowy, niezależnie, a od połowy szczepiam je razem, czyli o w ten sposób. Przeciągam i dociskam grupę i zaraz obok przerobię jeden słupek, przerobiony niezależnie. O. I znowu, żeby uzyskać taką strukturę bardziej wypukłą, reliefową, no na takim okrążeniu bazowym nie jestem w stanie stworzyć oczek reliefowych, więc będę wydobywać tą strukturę reliefową w kolejnym okrążeniu, a póki co właśnie przerabiam, o, zobaczcie, te trzy słupki przerabione niezależnie, szczepiam razem i jeden słupek obok. I jeszcze raz narzucam nitkę, przechodzę pod łukiem, wyciągam. Pierwsze przeciągnięcie w pierwszym słupku, drugi słupek, pierwsze przeciągnięcie w drugim słupku, przerabiam niezależnie te oczka i pierwsze przeciągnięcie w trzecim słupku, ale już drugie przeciągnięcie w tych trzech słupkach po prostu za jednym zamachem, o, dociskam i przerabiam kolejny tutaj słupek po to, żeby rozdzielić te grupy i w ten sposób przerabiam do końca okrążenia.